Hej, cześć, czołem, witam was z tej strony Pietrek, zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Minecraft Hardcor. Hardcor. I ten, tego typu. Nie przedłużając, bierzmy drewno. Okej, zróbmy sobie pierwsze toolsy. Ile toolsy? Crafting table. Joink. I dwóch jest! Rozmnożyli się. Kurde, sorry chłopaki. Sorry chłopaki, nie chciałem. Wiem, że to wasz dzień kopulacji, no. Kurde. Dobra, zróbmy sobie lepszy kilof. Kifol, lepszy. Tak jest, ulepszenia. I zbierzmy sobie tak tak kobla. Okej, teraz może weźmy sobie trochę tego czarnego, jakże pięknego węgla. Z tego węgla otrzymałem 32. Wow. Dobra, zróbmy sobie tutaj śliczną lesiekierę. Bro. Drugi kifol i jeszcze lemieczyk. Tak, żeby szybciej było nam ubijać moby. Uuu. Tak w sumie. O, chwila. Mućki. Mućki, mućki, mućki. Adzia. Ulubione mięso. Mięso z mućki. Sprawdźmy sobie, czy tu gdzieś nie ma. Jest woda. Nie ma tu nigdzie żelaza. Ja potrzebować żelazo. Nie ma. Kurde. Ja potrzebować żelazo na wiaderko. Żeby być bardziej bezpieczny.
Ja. O, rybę. Geronimo! Okidoki. Uuu. Hu. Cześć. Sorry, twoja ziemia, wiem. Wiem, twoja ziemia, tu tylko przychodzę. Tu się owycę. Czarną owcę. I szarą owcę. Kurde. Czyli musi gdzieś być biała owca. No. Chwila, moment. Czarna owca. I biała owca. Chwila, moment. Już więcej nie będzie kopulacji. Uuu. Pściółka. Druga pściółka. Super. Dobra, znajdźmy jakieś sobie dogodne miejsce, żeby najlepiej przy wiosce, żeby zbudować własną willę. Własną willę, żeby zbudować. Piesio! Piesek. No i... Okidoki. Tak. Dobra. Chwila, moment. O! Sorry, nie chciałem cię uderzyć. Sam mi podeszłeś pod miecz. Jajk. Muszę. Ale nie, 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 ja mam za mało HP, żeby z nimi walczyć. Nigdy nie grałem hardcora, zawsze jestem ryzykantem jestem. Zawsze ryzykuję. No. Jak? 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 Powiedzcie mi, jak ja dalej tracę bąbelki. Uuu, nie mam żarcia. Ja. To chyba jest problem. Więc zróbmy sobie mały piknik. I widzimy się po tym, jak się to wszystko przepali. I już właśnie się przepaliło ostatnie żarcie. I ja. Trochę długo mi to zleciało. Tam, jak sami widzicie. No. Najlepiej jakbym jak najszybciej znalazł schronienie.
Okej, to był nieprzyjemny lag. Shipwreck. A w dupie po prostu. Łódź, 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 łódź ratunkowa. No tak nie za bardzo, ale nadal łódź. Dobra, nie chcę z wami walczyć. Już raz mi się to źle skończyło. No ile was tam jeszcze jest? Zombie apokalipsa jakaś. Pająki, fuck. Fuck, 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 fuck. Okej. Uuu, cię panie. Nie wiedziałem, że gra Minecraft może być aż taka stresująca, w sensie taki horror. Damn. I jeżeli jest tu już tak w miarę bezpiecznie, to ja chętnie bym sobie zwiedził tego łódka. No i... Uuu, a. Skrzynię też wezmę. Joink. Piasku też wezmę. Chociaż czekajcie chwilę. Gdzie tu jeszcze był? Chyba gdzieś tutaj. Nie dobrze pamiętam. Ej, czy to nie jest... To jest za drewno. A, to jest to. Co no? Tu jeszcze była skrzynka. O, tu jest. A, klątwa uwiązania, ale przynajmniej jest darmowe żarcie. Gdzie? Weźmy sobie też trzcinę. Ścina. Ścina. Chrzcina. Dobra. I lećmy poszukać jakiejś wioski. Jakiejś wioski. Lepiej jakbym to chyba złożył. W sensie, chwila, moment. Ja mam wełnę. Nie zrobię łóżka. Ach, idiota. I w sumie jak już mam to żelazo, to zrobię sobie tarczę. Tak, wiecie. Chwila. Dla bezpieczeństwa.
Okidoki. Chwila, moment. Ej! <laughs> Ciemne drzewo. Uuu, tia. Zły brat bliźniak! Zły brat bliźniak świni. <laughs> Yikes. O. Come on. Dobra, ja sobie wezmę trochę tego drzewa. I joinknę sego. Joink, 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 joink. Dobra. O, delfin. Cip, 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 delfinku, daj mi swoją moc. Moc delfina. O tak, moc delfina. To, że się zaraz utopię. Gdzie jest delfin? Gdzie mój delfin? Czy naprawdę jestem aż tak brzydki, że nawet delfiny nie chcą ze mną pływać? Bro. Co to było? What the hell was that? Dobra, ten Minecraft to nie jest już Minecraft, to jest normalnie jakiś horror kwadratowy. Okej, jestem pośrodku jakiegoś czegoś. To wygląda jak jakaś dziwna góra z creeperem na wierzchu. Yeah. Dziwne. Śmiesznie. Śmiesznie to jest położone. W późniejszym czasie mogę coś z tego zrobić, tak w sumie. Żelazo. Nie jedno, a dwa. Woo! Kurde. No.
Fajny Spruce Forest znalazłem, ale świerkowy las, tak? Ale co mi po tym, jak i tak nic innego. Jakiś dziwny w ogóle świat mi się wygenerował, moim zdaniem. U, u, u! A, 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 a. Okej, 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 okej. Uuu, ała. Ups, sorry. Ej, co tam, ziomuś, co? Uuu, dobra. Noc to jest jedna z tych rzeczy, które których na pewno. O, żelazo. Joink. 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 Ach. A no tak. I di, bi, di, bi, di. O, ej, chwila. Pieniądze. A, tak. No, come on. Ej, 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 yo! Dobra, wiecie co? Się tam szybko pojawię za 3, 2, 1, 0. Oj, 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 oj. Czy świnka? O, azaliowe drzewko. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Hu, hu. Hu, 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 hu. I, A, U, A, U, U, U. Ja. Come on. Czemu ja się ich boję? Przecież ja mam tarczę. No. Uuu, dobra, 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 już wiem, dlaczego się ich boję. I di di bi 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 u bi di bi di bi di bi di bi Joink. Chwila. No, oblężyli mi cały portal. I BDB. A, znowu. Au. Nie było nic strasznego, co nie? To. Co? No, ta strzała, która przebija mi całe czoło, to nie, to jest tylko fake. Ja. Kurde. Nie widzę tu nigdzie żadnego jedzenia. O, chwila. Tak jest, to jest moje ulubione żarcie. O, zatruł mnie. To ten flash. I w ogóle idź mi stąd z ekwipunku, what the hell. Mógłbym więcej rzeczy tam trzymać, typu diamenty. Nie, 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 nie. Szkielety. I szkielety to won do domu. Ja was nie chcę. Kurde. Okej. Załóżmy się tak. Jeżeli za tą górą, tu o, to za tą górą gdzieś tam, będzie wioska, zostawiacie tutaj subskrypcję i lajka z dzwoneczkiem. Nie, chwila, to powinno być lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem. O, w ten sposób. Jeżeli będzie, jeżeli nie będzie, to wtedy ja wrzucam kolejny odcinek z Team Fortress. Dobrze? Może być tak? Dobrze. Tak. Dobra. To sprawdźmy, czy za tą górą będzie wioska. Nie, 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 nie. No tak.
Hej, ludzie, patrzcie, wioska! Nie wierzę w to. No, chyba musicie zostawić subskrypcję. Nie no, kogo ja okłamuję, to gówno jest, kurde. Fuck off. Głupia góra. Głupi świat. Głupi Minecraft. Nie lubię Minecraft. Najgorsza gra. Nie no, oczywiście nie ma wioski, ale rzeka jest, no kurde. Dobra, chwila, muszę rozbić obóz na chwilę. Muszę więcej żarcia. Żarcie. No. Tak. To weźcie sobie jakąś przerwę na śniadanko, obiad, kolację, nie wiem. I zaraz wracamy. I bam! Przepaliło mi się żareło. Żarło. No wiecie, o co chodzi. Anyway. Weźmy... Potrząsnę teraz łbem i teraz gówno się stanie, bo nie jestem świetnym youtuberem. Nie umiem w YouTube. Właśnie. Takie jedno pytanko. Takie małe. I tak nigdy na nie odpowiecie, ale to jest pytanie dla mnie bardziej. Jeżeli pod tym filmem zostawicie 7 lajków. O Jezus. Boże, nie ciebie. To. Jeżeli pod tym odcinkiem zostawicie 7 lajków, to ja wtedy, wiecie co zrobię? Tekstur paka. Tekstur paka, w którym zamieniam, spróbuję się, przynajmniej postaram, jakokolwiek, w którym zamieniam całe jedzenie, wszystkie żarcie, całe żarcie, czyli to żarcie, na jakieś, oddaj mi to, na jakieś takie typu na przykład, nie wiem, mięso z krowy na hamburgera, ziemniaki na frytki. No, taki fast food bym powiedział. Ona mi się przyda.
No, naprawdę na takiej otwartej powierzchni nawet się wioska nie chce zrespić. God damn it. Dobra, jeżeli znajdę teraz wioskę, jakąkolwiek, to ten odcinek się kończy. Naprawdę kończy się, bo nie będę spędzał tu kolejnych 15 minut, by znaleźć jakąś waloną wioskę, żeby wziąć, zbudować sobie pieprzony domek i mam uczucie, jakbym się wrócił na spawna. Nie wiem. W ciągu 5 minut nie znajdę żadnej wioski, to ewidentnie to będzie najbardziej pechowy seed, w jaki kiedykolwiek gram, jaki kiedykolwiek mi się zdarzył. No na serio. Już mam tyle przedmiotów, a dalej nie znalazłem żadnej wioski. To jest dziwne. To jest actually dziwne. To już jest trzecia noc, czy czwarta. Ja dalej szukam wioski. Come on! Pierdziele, kolejna góra! Dobra, dobra, w dupie. Neo z Matrixa! Neo z Matrixa! Neo z Matrixa! Neo z Matrixa! Ła, no i w dupie. Dosłownie, nie, dobra, może nie dosłownie w dupie strzała, ale... Kurde! Zostawcie mnie. <gasps> Wioska! U, I, A. I dobra, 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 dobra. Już, już lecę, już. Wiem, przez cały odcinek szukałem wioski. Tak, już lecę do niej. Spokojnie, nie bij tam mnie. O. O. No.